Patrycja Markowska komentuje rozstanie z Jackiem Kopczynskim, miec sile dla siebie i syna, wideo. Pod koniec lutego Patrycja Markowska pojawila się w programie Magdy Molek W moim stylu, gdzie pierwszy raz publicznie zdecydowała się potwierdzić rozstanie z Jackiem Kopczynskim, z którym tworzyła związek przez prawie 16 lat. Owocem ich miłości jest 15-letni dziś syn Filip. We wspomnianym wywiadzie piosenkarka wyjawiła, że już ponad rok temu oboje podjęli decyzję o rozstaniu. Ale chcieli jak najdłużej zachować to w tajemnicy. Dla mnie rozstanie po tylu latach jest tak bolesna rzecz i tak bardzo ważna, przełomowa, że bardzo chcieliśmy to przeżyć sami. Rzeczywiście minął już prawie rok od tego rozstania. Mało kto o tym wie, mówiła. Co ciekawe, Jacek Kopczyński już znalazł sobie nowa miłość, aktorkę Klaudię Kardas. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. W rozmowie z Pudelkiem piosenkarka przyznała, że po głośnym wywiadzie Molek otrzymała od internautek tysiące budujących wiadomości. Przysięgam, nigdy bym nie powiedziała, że po wywiadzie Magdy Molek dostanę tyle wiadomości. Serio. Dla mnie to była bardzo szczera, bardzo trudna rozmowa. Do mnie napisali tysiące kobiet. Kropka. Napisali do mnie Tatiana Okupnik, Alicja Janosz, to mnie bardzo poruszało, powiedziała. W rozmowie z Pudelkiem Patrycja Markowska uchyliła nieco rabka tajemnicy i opowiedziała, jak radzi sobie obecnie. Gwiazda podkreśla, że musi być silna dla siebie i syna. Dodając również, że sporo radości sprawia jej nowa trasa koncertowa, w która właśnie wyruszyła. Czuję się dobrze, staram się też w życiu widzieć to, co pozytywne. Muszę mieć sile dla siebie i syna, mówiła. Zobaczcie, co jeszcze powiedziała.